Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact. Serii o tym samym tytule i ludziska lecimy, bo dzisiaj będzie dziwny odcinek ze względu na to, że wziął mnie parę rzeczy z zaskoczenia i musimy je rozbebeszyć, więc na samym początku pamiętajcie pić wodę, uważajcie na siebie, upały za oknem, ewentualnie burze, więc niebezpiecznie jest, ale nawadniajcie się, bo tak troszeczkę głupio by było dostać udaru albo przegrzać się totalnie, co w okolicy się zdarzyło, więc nie jest to przyjemna rzecz i potem ganianie po szpitalach i kombinowanie, co z tym zrobić, kiedy są dalej upały, nie jest najlepszym rozwiązaniem, więc lećmy dalej do Zepsuli mi Nod-Krai. Zepsuli mi Nod-Krai. Dziękuję wam za te komentarze, już nigdy nie będę taki sam. Znaczy się, wiecie, każdy ma jakieś tam swoje quirks, to jest chyba dobre określenie z angielskiego, każdy ma tam swoje boje, jakieś rzeczy, które są i jak są, to go denerwują, a jak ich nie ma, to może przeszkadzać innym, więc na różne sposoby można to zinterpretować. I jednym z takich moich quirków jest, że jeżeli jest nadmierna seksualizacja postaci czy coś i jeżeli to zauważę, to mi to przeszkadza. I to przeszkadza mi bardzo, w zależności od tego, jak to jest zrealizowane, do kogo jest to dedykowane i jak jest to sprzedawane. Jeżeli cofniecie się, muszę sprawdzić, który to był odcinek. Jeżeli cofniecie się do odcinka numer 1429, czyli Drip, czyli Wizzu się załamał. Drip Xilonen, który się wtedy pojawił. Jeżeli cofniecie się rok do tyłu, może no w sumie rok do tyłu, to możecie zauważyć, że ja byłem bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie nastawiony do Natlanu, strasznie jarałem się nadchodzącą zoną, a potem wszystkie rzeczy po kolei, począwszy od designu postaci, drip tych postaci, ich wprowadzenie fabularne, fabuła ogólnie całej zony i wszystkich tych rzeczy naokoło, nie podeszły mi.
I think we all know where this is going, so let's just skip to the end.
Kiedy patrzyłem na drip Xilonen, przyglądałem się, to przeszedłem od, znaczy było pełne spektrum emocji, przeszedłem od takiego kurde, podoba mi się to, to jest fajne, do kurde, nie podoba mi się, jak zrealizowali jej dolną część, a tam chyba od tego zacząłem, potem nie, ogólnie góra też nie. I przeszedłem od trybu jestem nahypowany, dajcie mi tego więcej, do będę omijał szerokim łukiem. Będę omijał szerokim łukiem. Jak poczytacie komentarze, to ja tam jeszcze nawet pozytywnie bardzo na Mavuikę byłem nastawiony w tamtym okresie i na inne postacie, które się zbliżały, więc to jest kwestia tego, jak HoYo zaprezentowało i sprzedało te postacie. Teraz patrząc na to, co jest na banerach, ta na przykład dla mnie jest już fabularnie i lorowo w świecie dużo lepiej zaczepiona i dużo lepiej sprzedana niż cokolwiek z Natlanu, co mamy do tej pory, czyli zanim weszliśmy do Nod-Krai, zanim zobaczyliśmy Krumkake Kling Klang Workshop, czy jak to się tam nazywa, to ona sprzedaje mi, dlaczego tak jest, dlaczego to pasuje do Genshina dużo lepiej. Jej design dalej mi się nie podoba. Jest absolutnie paszczurna w moim odbiorze. Patrząc na nią mam takie odrzut Honkaia Star Raila. To powinno być jako NPC albo czwórka z Penacony trafiło do Genshina prawdopodobnie w ramach oszczędności. Jestem złośliwy, ale tak to odbieram. Z drugiej strony, czy jest ona dobrze zaczepiona w tym świecie?
I jest. Czy pasuje do tego, bo tak została wprowadzona i opowiedziana? Tak. Czyli spełnia te elementy, których dla mnie, no jakby większość rzeczy z Nod-Krai, z którym ja mam problem. Gadałem wczoraj z Gurglinem, że jakby problemem dla mnie było to, jak to wszystko było zaprezentowane, a nie co tam było, tylko jak zostało to wprowadzone, umiejscowione, zaczepione w tym świecie. Dlaczego niektóre elementy do tej pory, nawet przy pełnym wytłumaczeniu, kiedy już z tym skończyliśmy, dla mnie nie grają, nie kupują mnie, a z innej strony jestem w stanie polecieć na drugim koncie z fabułką Inefy i stwierdzić, że jest dobra, nie, bo jest dobra. Okej. Gurglin się odniósł do tego, co się w komentarzach działo, do Laumy i że przeszkadza mi seksualizacja. I to jest takie, no tak, przeszkadza mi nadmierna seksualizacja, która była w Natlanie, nie tylko w Natlanie, bo tam przecież było też odbicie do Inazumy i do Mizuki, nie mylić z Kumizuki. Ale to była wisienka na torcie, nie? Więc co z Laumą? Jak to co z Laumą? Przecież Lauma nie jest i tak. Wizzu, spójrz na model Laumy. Bajer z Laumą jest taki, że jak ona stoi od przodu, to wygląda całkowicie sensownie, moim zdaniem. Nie jest nadmiernie przegięta. Jak patrzycie z tyłu, to macie taką suknię wieczorową a la Gal Gadot z Wonder Woman, gdzie ona tam z tym mieczem wbijała na jakąś imprezę. Wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi, więc jest takie, no trochę za dużo pleców odkrytych, ale jeszcze nie widzę problemu, znaczy się zależy jak to zaprezentują, bo z Laumą jest ten bajer, że na tych artach i na tych animacjach, gdzie ona została pokazana, powiedziałbym, że raczej gustownie, nie z nadmierną seksualizacją, więc tak Wizzu, zobacz na model 3D. To, czego nie pokazywali na tych wszystkich bajer rzeczach, więc jakby, albo przynajmniej nie podkreślali, nie jest to zbyt prominentnie walnięte, to wszystko to, co jest z nią problematyczne, czyli ona po bokach, te rozcięcia i ten. Jak dostawałem nagrania zresztą robione, nagrania ekranu telefonem przez naszych, którzy są na becie, to też nie zwróciłem na to absolutnie uwagi. I podobnie jak z Dripem Xilonen, jak zobaczyłem, to nie jestem w stanie tego odzobaczyć. Jedna z tych postaci, na które czekałem, jest teraz taki automatyczny, brutalny, wulgarny autoskip z mojej strony, bo... Co my dzisiaj w ogóle mamy? Dzisiaj powinna być z waszej perspektywy niedziela, czyli jutro zapewne powinien był być ten... Jutro zapewne będzie ten drip, więc ja będę miał odcinek nagrany, który będzie nagrany z myślą o przesunięciu, ale rozbebeszymy to jutro na dripie. Dziękuję Smithy, dziękuję Gurglin, dziękuję wszystkim, którzy zwrócili na to uwagę. Zepsuliście mi Nod-Krai, zanim doszliśmy do pierwszego dripu z Nod-Kraju w ogóle, bo Inefy nie liczę ze względu na to, że ona jest teraz w aktualizacji wakacyjnej. Przynajmniej we Flinsie pasuje mi wszystko prócz jego fryzury. Jak mogli mu dać te włoski i tą długą? <laughs> Nie. Kiepskiej baletnicy na tej zasadzie zaczynają mi takie pojedyncze rzeczy. Nie, to jest dobry patent, że byle pretekst, żeby przeskipować jakąś postać i mieć rolki na coś, co mnie bardziej interesuje, jest lepsze. Będę się trzymał tego, nie roluję po Flinsa, bo fryzura nie. <laughs> Roluję po Laumę, bo ją ubrali, jak ją ubrali. Nie roluję, nie wiem, kto tam następny jest. Nie, no pewnie będę się zastanawiał nad Durinem ze względu na to, że podobno jego funkcjonalność jest funkcjonalnością, która będzie potem bardzo przydatna dla tych drużyn, które mnie interesują. <laughs> <laughs> Udało mi się dzięki waszym komentarzom dokonać mocniejszej selekcji rzeczy, które chcę zdobyć. Tak tylko informuję, tak was tylko informuję. Więc daj znać, co myślisz na ten temat, bo... Ale widzę, że w komentarzach sporo osób to wyłapało, zanim ja w ogóle zwróciłem uwagę na to, że mamy z tym problem. Jak to zobaczyłem, to nie jestem w stanie tego zobaczyć. Twoje opinie poproszę, a ja przeskakuję do uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tej informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Dobra ludziska, mamy tutaj jedną rzecz, która może jest leakiem i spoilerem fabularnym, więc zaczniemy od tego. Ale nie wiem, czy to jest leak i spoiler fabularny, bo to nie jest od strony fabularnej, znaczy się jest coś na mapie, co zostało znalezione, zinterpretowane i w odpowiedni sposób ujęte. I nie mamy podbicia, że jest to gdzieś w fabułce ruszone bardziej, ale może być nawet prawdopodobnie gdzieś tam będzie, chyba że to jest element world building, że budujemy światem przestrzeń i ta przestrzeń ma ręce i nogi i sens, bo tak powinno być i to się powinno zgadzać. Znaczy się, jak jesteśmy w Nod-Krai, w tym Nasha Town i od Fatui przy tym wielkim ich UFO statku, whatever, jak to nazwać, mi to wygląda na działo, to są poukrywane rzeczy, które zostały z perspektywy opisu modelu 3D, co to jest, zidentyfikowane, co to jest, gdzie to jest i jak to jest, więc jak nie chcecie słyszeć, to przeskoczcie do następnego timestampa, to nie będzie duże i raczej też nie będzie wybitnie ważne, przynajmniej nie na początku, ale kiedyś za parę miesięcy, jak będzie to miało znaczenie fabularne, to będziemy do tego wracać. No więc, nie ma już nikogo, kto nie chce tych fabularnych rzeczy, no to ekstra. Lecimy z animcem, który się nazywa Orewa Subete wo Pary Suru Gyakukanchigai no Sekai whatever whatever, czyli jedyny skill, jaki mam, to jest parowanie, ale jestem przesadzony. No, na tej zasadzie główny bohater jest OP. Gadaliśmy o tym animcu, bo był w sezonówce, gadaliśmy o tym animcu, bo do niego regularnie wracam, ze względu na to, że jak pierwszy raz pokazali Nod-Krai i wszystkie rzeczy naokoło z tym związane, czy to strony Fatui, czy to od strony Nasha Town, to mówiłem, że to wygląda jak z tego animca, kiedy główny bohater wraz z całą resztą rycerstwa leci na smoku do stolicy Imperium sklepać imperatora, czy whatever, kim on tam był, bo to miasto wygląda jak semi właśnie taki futurystyczno-magiczny bajer i jak ja się spodziewałem, że w Genshinie zostanie ujęta technologia, jak ja bym chciał, żeby w Genshinie została ujęta technologia. Ba! Zresztą, kiedy na samym początku gadaliśmy o rzeczach, które mi się w Natlanie nie podobają stylistycznie, jak to kompozycyjnie i designowo zostało ujęte, to wspominałem tego animca, że mi się podoba, jak tamto zostało zrobione, a nie tak jak ujęli to w Natlanie, więc ten animiec był tutaj wywoływany zdumiewająco bardzo dużo razy. Wracamy! To tam były takie charakterystyczne działa, które nawalały do tego smoka i całej reszty, które inaczej były zrealizowane w mandze, bardziej jak takie jakieś magiczne, nie wiadomo co, wielka różdżka, która pierdzielnęła, a w animcu to było futurystyczne działo ze względu na to, że i animiec, i manga powstaje na bazie light novelki i w pewnym momencie produkcja animca wyprzedziła mangę, więc na samym początku bardzo wzorowali się na wszystkim, co jest w mandze, wizualnie jest 1 do 1 po prostu przekalkowane, a potem kiedy animiec zaczął wyprzedzać, to się rozjechali stylówką i coś innego prezentowali w anime, niż potem dostaliśmy w mandze, która poszła tu w inną stylówkę. I obie stylówki mi się podobają, są świetne, z tym, że bardziej preferuję mangę nawet, no ale to jestem ja. Wracając, w Nasha Town I w okolicy od Fatui będą poukrywane w niektórych częściach miasta, znaczy się tam, gdzie święty Mikołaj się przeciska, działa, które są z perspektywy nazwy obiektu nazwane Moon Cannon, że księżycowe działo i one się potrafią wysunąć i zacząć napierdzielać jak takie turety. O, to jest chyba dobre określenie, więc mamy bajer, który jest dość ciekawy i jakbyście to zobaczyli po obejrzeniu animca ten Ore wa Subete wo Pari Suru, to byście mieli takie, ej, czy to jest gra w oparciu o to uniwersum, bo to jest dosłownie jakbyśmy mieli połączone jedno. Nie to, żeby to było super oryginalne stylówkowo, po prostu jest tak bardzo podobne w doborze materiałów, że widać te blachy poprzybijane do drzwi, gdzie tam drewnem też okna zabite, plus pseudoneony, te kolory, no i te działa, ten design, to wygląda bardzo, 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 bardzo podobnie, skojarzenie jest bliskie, jeżeli ktoś oglądał, szczególnie jeżeli ktoś lubi tego konkretnego animca, ja lubię tego animca, to ma tak w głowie, patrząc na jedno, patrząc na drugie. To jest to, jakbym sobie wyobrażał zrealizowane z tego anime grę komputerową, w której mógłbym pobiegać i się porozpierdzielać tym głównym bohaterem, tudzież tą księżniczką, ona też jest awesome. W ogóle tam wszystkie postacie są mega słodkie. Ten dzieciak od smoków jest mega OP, oni ogólnie są fajni, chociaż nie jest to najgłębszy animiec ever. Czyli jak ktoś oglądał, dajcie znać, czy macie te same skojarzenia i jak widzieliście te Moon Cannony, to dajcie znać co i jak. A ja bym przeskoczył do drugiej rzeczy, która podoba mi się i to podoba mi się bardzo, czyli będziemy mieli nasz Wild Hunt i pojawiają się pierwsi przeciwnicy do sklepania. Czy tutaj są jacyś? Nie są jacyś, to ja będę wskakiwał do archiwum i zaraz wam znajdę w opowieści co. Jest ta frakcja tych takich porozwalanych z różowymi kryształami i tego typu elementami, jakieś takie spaczenie, skażenie, aby przez nich wycieka, czy jakkolwiek to zostanie fabularnie wytłumaczone, zobaczymy, ale wyglądają czadersko i mamy animację walki z jednym przeciwnikiem. On jest taki troszkę większy, szerszy w barach, taki wygięty, ma taką fajną siekierę, chciałem powiedzieć kosę, ale tutaj niektórzy przeciwnicy mają faktycznie kosy, dawno w tym nie byłem widać. Mają niektórzy kosy, takie prawdziwe kosy. Myślę o tym konkretnie, więc nie, tamten ma taką bardziej siekierę, która przypomina trochę ten topór i ta siekiera też jest on też jest fioletowy, więc bardziej różowo-fioletowy, więc złapmy tego. Ma zbliżone animacje, więc prawdopodobnie spory reuse assetów, jeżeli chodzi o właśnie animację. Ma ten sam ciąg machania, ale inne zakończenie, więc są tam zmiany i wygląda czadersko. Podoba mi się bardzo, to jest coś, czego się spodziewałem po bardziej mrocznych fragmentach i krainach. Myślałem, że tego typu vibe dostaniemy już w Sumeru, a nie dostaliśmy ani w Sumeru, może trochę w Fontaine, absolutnie nie w Natlanie, bo tam poszliśmy bardziej właśnie w te smoczki, oni się kręcą, koleś został z głową pod ziemią, więc jeżeli chodzi o tych przeciwników, którzy są w Natlanie, to oni są bardziej humorystyczni, a tutaj sięgamy po bardziej mroczne elementy. I podoba mi się to, to znaczy te bardziej zabawne były okej, znośne, chociaż spodziewałbym się czegoś takiego na początku gry, za to to, co tutaj się przedstawia z tymi wilderness, różnymi stworami, jest Awesome! I już się nie mogę doczekać, aż będziemy to klepali. Prawdopodobnie to nie będzie miało dużego znaczenia. Ja się dopiero ostatnio, jak jadłem coś robiąc daily, zauważyłem, że niektórzy z tych przeciwników mają animacje takie fajne, wyczesane, że gdzieś tam koleś się zatrzymuje właśnie z głową pod ziemią, albo wykonuje animację od Kinicha i się przewraca, nie, że mają te animacje, które mają bohaterowie w grze, tylko ich niedokończone, nieudane wersje, że coś im jednak nie wyszło, to mają przeciwnicy z Natlanu. Ja tego na co dzień nie widzę, bo po prostu wbijam i wszystko lata i wszystko umiera, więc musiałem jeść i grać jedną ręką i unikać przeciwników, żeby mnie nie bili w momencie, kiedy trzymam kanapkę w łapie, żeby zauważyć, że te fajne animacje w ogóle istnieją i są. Zobaczymy, ile z tego Wilderness Huntera wyjdzie gameplayowo. Dobra ludzie, więc przeskoczymy do Quala Quality of Life. Rzeczy na 6.0 i mamy też Qual SuS, bardzo SuS, którym zajmiemy się za momencik, więc najpierw to, co jest podbijane, że na 6.0 powinno się zmienić i to pierwsze, co leci, również jest SuS, to jest za Hakushinem podawane, ale są tutaj elementy, które mnie nie przekonują do końca, więc weźcie z przymrużeniem oka większym niż mniejszym, bo tutaj mogą być rozjazdy. Podobno są jakieś zmiany z reziną, podobno są jakieś zmiany z kondensatami. To wygląda tak, jakby nowe kondensaty miały być na 60 reziny, a nie na 40 reziny i jest, jak podbijacie do leylinesów jakichkolwiek, możliwość zużycia 20 reziny za jedną nagrodę, 40 reziny za dwie nagrody albo kondensat za trzy nagrody, więc bardzo możliwe, że będzie można zużyć rezinę bez użycia kondensatu podwójnie albo normalny kondensat. Będą również kondensaty te potrójne, czyli nowy rodzaj kondensatów, które będą zawierały w sobie 60 reziny i nie wiem, tego motylka czy cokolwiek innego, co oznacza, że prawdopodobnie wszyscy będą przerabiali na te 60, bo mniej motylków do złapania, mniej motylków do zużycia. Jeżeli komuś ich brak, tak jak mi na drugim koncie ich strasznie, strasznie, strasznie brak. Nie wiem, trudno mi się odnieść, znaczy się najlepszy system byłby po prostu, gdyby zwiększyli cap reziny z ile my tam mamy teraz, 200 na na przykład 400, byłoby spoko i móc zużywać rezinę, że podbijam i mam 20, 40, 60, 120. O, za jednym zamachem czy jakoś tak. I tykacie i dostajecie tyle nagród, ile da radę, co by było spoko. To znaczy też nie może być za dużo, bo na czymś gracze muszą marnować czas w tej grze, bo to o to chodzi, nie? Tak naprawdę. Więc te 120 to jest pełna przeginka, dla mnie to 60 czy te księżyce złamane, te whatever, są już dobrym rozwiązaniem problemu i na chwilę obecną to wystarcza. W przyszłości, jak będziemy mieli jeszcze więcej postaci, jeszcze więcej potrzebowali, to fajnie by było, gdyby była jakaś 80, ale okej, zobaczymy. Nie spodziewałem się nowego rodzaju kondensatu, raczej spodziewałem się, że kondensaty zostaną całkowicie skasowane i zastąpione po prostu z używaniem reziny jako takiej, no ale to jestem ja. O kondensatach też pogadamy gdzieś kiedyś w przyszłości, bo tutaj różne ciekawe, bardzo stare liki, do czego to miało oryginalnie służyć, mamy, więc to się gdzieś tam pojawi za parę naście odcinków pewnie. Więc ja! A ja bym przeskoczył do quali bardzo sus, które lecą z... Znaczy to jest Tłumaczenie przez Flame Scion. Flashing to wrzuca i jest podbicie przez Anonymous, ale nie mamy jakby potwierdzenia, że to prawda li jest. Jest zwiększony cap artefaktów. Podobno jak sobie tutaj wbijecie, macie artefakty, to w tym momencie jest 2100, to ma być zwiększone, nie wiem, na 2500 czy jakoś tak wraz z aktualizacją 6.0, więc tu się zmienia ta jedna rzecz. Oraz przy levelowaniu artefaktów będzie podgląd czwartej staty, więc będzie mechanizm pozwalający nam podejrzeć, jaka jest czwarta statystyka, zanim wpakujemy w to wszystko. To jest o tyle ciekawe, że jest podkreślone jakby do nowych artefaktów i nie za bardzo wiadomo, o co chodzi z nowymi artefaktami, że będzie podejrzenie substaty z artefaktów, ale tylko nowych artefaktów, czemu nie starych artefaktów, bo jest leak, że mamy w drodze nowy typ artefaktów, który składa się z trzech części, a nie piątki, czyli dosłownie to samo, co mieliśmy ostatnio w WW i dosłownie to samo, co jest na jeden zaplanowany w przyszłości odcinek, pogadamy o tym. Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o artefakty, to one składają się z czterech części, mamy 5 slotów na artefakty, dwie części dają nam podstawową funkcjonalność artefaktu, a cztery części dają nam pełną. Plotka już dawno, pierwsze takie w okolicy Inazumy się pojawiały, ale plotka jest taka, że w drodze jest nowy typ artefaktów, który będzie miał tylko jedną cuśkę tutaj i jest to trójka, czyli będziemy mogli mieć trójkę i dwójkę, wykorzystując pełne 5 slotów. Nie będzie niższego ni wyższego progu, będzie tylko trójka, więc trójczęściowy set artefaktów, którego substaty są dużo niższe, ale powinny działać na cały team przynajmniej częściowo, także macie, nie wiem, def plus 15, plus 5 dla całej drużyny, bo def płaski i def procentowy jest oczywiście najważniejszą statą, jaką można mieć. To jest bardzo podejrzane, to jest bardzo sus na chwilę obecną, z różnych źródeł leci, ale nie widziałem jeszcze screenshotowego potwierdzenia, przynajmniej od ludzi, których mamy na becie. Ja nie dostałem screenshotowego potwierdzenia. Na dniach będę siedział i rozbebeszał, co pociekło od innych źródeł niż moi, więc okej. A na razie mam tekstowo właśnie za wszystkimi, którzy coś tam wysłali w moim kierunku. Więc jutro będziemy lecieli z dripem, ale też będziemy lecieli dalej ze wszystkimi ciekawymi informacjami na lewo, na prawo. Pamiętajcie, że mamy konkursy takie jak Chongtroller, Legenda Hydro Archona oraz The God's Limit, a mroczna pokojówka dzisiaj powinna się kończyć. Znaczy się skończyła się z wczoraj na dzisiaj. Dzisiaj powinien Darksmite siadać i wybierać kto, gdzie, co i jak, bo jak już człowieka wrabiać, to wrabiać całościowo. Dzisiejsza miejscóweczka została podesłana przez Kiku MiaKaori. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś awesome. Dziękuję za wysyłanie tak cudnych miejsc. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc jeżeli jesteście na bieżąco, to dziś powinien być dzień trzeci, a w nim waluta, waluta, jutro Primogemy, a pojutrze Stellar Jade'y, więc nie zapomnijcie wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Jeżeli jesteście zsynchronizowani ze mną, to powinien to być jeden dzień, jeden! I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, jeśli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół i życzę ci miłego dnia, dobrego jedzonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech Boże RNG wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym, wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą, jeśli Twitcher nauczy wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher osą i Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego do następnego Wizzu się odmeldowuję i hej! Ojej, jeżeli nic nie eksploduje, jeżeli nic nie wybuchnie, to może dziś mi się uda ruszyć z eventem i ogólnie ze zwiedzaniem tych wszystkich fajnych rzeczy, które teraz są, bo na razie to. <laughs> Ale na drugim koncie zacząłem.